Czy wiedziałeś o systemie? Kaczyński powiedział, tak, wiedziałem. Czy wiedziałeś, co się dzieje w sprawach Robertu?
A najważniejsze pytanie do Zbigniewa Ziobry jest jakie?
Pani redaktor, ja tych pytań mam 36 stron. Chce pani...
36, myślałam, że 36 pytań.
36 stron pytań mam do Zbigniewa Ziobro, także najważniejsze pytanie jest oczywiste.
A najważniejsze jest jakie?
Jaka jest jego odpowiedzialność, zgodnie z tym, co zresztą przedstawił Marian Banaś na przesłuchaniu i inni kontrolerzy w NIK-u, którzy pozwolili nam zbudować piramidę odpowiedzialności, na szczycie której stoi Zbigniew Ziobro. I ta odpowiedzialność rozkłada się na zakup, na użycie.
Czyli na szczycie jest Zbigniew Ziobro.
Ale jakie to pytanie?
Tak jest.
Jaka jest
Zakup,
Czyli,
odpowiedzialność czego?
użycie.
dobra, czyli ma pan tezę.
Pani redaktor, ale przecież każde śledztwo wokół jakiejś tezy krąży, prawda? I dowody albo tą tezę
No ale to znaczy, że...
Pan nie prowadzi śledztwa przecież.
utrzymują, albo prowadzę sejmowe śledztwo. Pan powinien też prowadzić, tylko pan z komisji dał dyla, bo się pan boi pracować. No wystarczy przyjść.
Bo jesteście nielegalni, bierzecie kasę publiczną nielegalnie.
Wie pan co, nielegalne to są może pana komentarze w internecie.
No dobrze, no nie, ale sekunda, ale jeżeli,
Natomiast komisja
O, będzie pan znowu cenzurował teraz,
ale nie, jeżeli, panie pośle.
No
kontrolował.
dzisiaj sąd, niezawisły
cenzura, no przecież
Nie, nie, już
sąd
koalicja 13
przestańcie.
zdecydował o
grudnia
Panowie, no nie mówcie o
doprowadzeniu Ziobro.
cenzuruje wszystko.
cenzurze.